Siemanko, to jest czwarty odcinek.
Won. Nie ma żadnego czwartego odcinka. Ty jesteś czwarty odcinek.
To później.
Wągiel.
Fajnie, wybiłem się na ten, na dwór.
Halo, to jest nagrywane?
Tak.
Ty dostaniesz.
Ej, dostanę.
Ty. Jej, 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 dupy jej.
Pa, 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 pa.
T, P, P, P.
Skąd tu tyle drewna?
Co, gdzie?
Wytyfy.
Gdzie?
Tu.
Gdzie ty jesteś?
To weź, nie tepaj się do mnie, tylko wyjdź na dwór.
No bo to Czareczek postawił.
No właśnie, bo ja tutaj to zbudowałem.
To fajnie wygląda.
No tak, z góry wiesz jak fajnie?
Chociaż wiadomo, gdzie nasza chata.
Kurde, a...
No tak.
Nie dokończyłem, ale dobra, zaraz skończę.
Kars, balkonik sobie zrób.
No właśnie to robię.
Ja chyba też się zaraz na dwór przebiję i zrobię sobie balkonik ze szkłem.
Fajnie, ja też sobie to zrobię.
Ja tylko idę na jakoś gdzieś piasku poszukać. Kto chce piasku, to od razu wezmę.
Ja.
Mi!
To dobra.
Paczek.
Co?
Ósmy odcinek kiedy indziej zrobimy, co nie? <laughs> Żartuję, piąty. Już dzisiaj czwarty i koniec. Co nie?
Nie.
Co, chcesz jeszcze?
No.
Dobra. Ja tylko na chwilę, ja tylko na chwilę, ja tylko...
Paczek! Czy my jesteśmy dużo daleko od twojej wioski?
Tak.
Tak, bo ja tu domu widzę.
Dobra, tam było.
Już prawie skończyłem.
Nie, fajnie.
Kto? No to Kars przyjdź do mnie, to zobaczysz, że prawie już skończyłem.
Dobra, już idę, czekajcie, bo jestem jakiś.
I sobie zaraz muszę...
Chcę zrobić znowu.
Piasek, jak się robi z szyby? Się przytapia?
Tak.
Jezu, nie wiem, po co mi tyle tego potrzeba. Każdy ma na chacie w górze. Chatę w górze.
No i dobrze, cicho się.
Chodźcie na dole, zrobimy zbiorowisko pieców. Co?
Zara.
Nie wiem, że tak. <clears throat> Ja dużo pieców zrobię.
To rób, bo ja lecę już z prawie całym stagiem piachu.
To zaraz, ja muszę najpierw robię już ścianę.
Patrzcie, kto chce do mnie do domu zobaczyć.
Ja idę.
Ja tylko skończę ścianę.
No, zawalisty. A czemu tu taki przedziałek jest?
No bo tutaj będzie mój pokoik.
Aha.
To jest taki wyjściowy o takiej osobie.
Zrobi mi ktoś drabinę?
O, masz, dam ci 8.
Drabiny?
No.
To weź chodź tu do mnie na górę i mi daj.
Już nie musisz.
A co, postawiłeś?
No.
No dobra.
Kurde.
Jezu, jak ja nienawidzę tych ścian stawiać.
A ja to co?
Ciekawe, kto ma największą chatę.
Nie wiem.
Czareczek, ja mam najmniejszą.
Ja mam największą.
No, bo Danielek.
To zobaczcie u mnie.
Tylko dużo.
Strasznie.
No, to sobie zobacz moją, jaką ja mam malutką.
Dobra, idę. Tak, to weź jeszcze te zniszcz drewna, to zobaczymy.
Kurde, po co ja tutaj... Kurde, muszę trochę sobie oświetlić. Muszę się dobić do tego. Muszę się dobić do podwórka.
Nie, zaraz wam szyby zrobię.
A ja muszę do podwórka się dobić.
Po co?
A jakbyś nie wiedział?
A.
O, już się dobijam. Do podwórka. Chyba.
Kurde, ale mi zlagowało.
A tu Czarek nagle znalazł, kurde, z 10 skrzyń, tam wszędzie tylko diaksy.
Kurde, na chwilę wyjdę. Ej, a Adis z wami gadał?
Nie.
Nie, bo Danielek rozmowę nową włączył i go wyrzucił.
Wkurzał. Powiedział, że no weźcie, dajcie mi jeszcze jedną szansę, my chcemy z wami nagrywać.
A co, ty go zbanowałeś?
Nie, go nie zbanowałem, tylko go zablokowałem na Skype'ie.
To może wbić na mojego serwa.
Nie.
O, tylko z jego serwa.
Ale nie będzie wiedział, gdzie my jesteśmy.
Kurde, kapslaka mu. Dobra. Ła! Fu. Ale fajnie. Kto chce na chwilę do mnie?
Ja idę już.
Ale fajnie. Jestem na wolności.
Gdzie ty?
<laughs> Tutaj.
To jakiejś dżungli.
<laughs> O, tutaj o, zrobię schody i zrobię sobie tutaj taki balkonik. A?
Danielek, zrobiłeś ty te piece?
Nie. Ja jeszcze buduję, zobacz, ile jeszcze mi zostało.
Ale będę miał fajny taras.
Ja idę do ciebie, Danielek, zobaczyć.
Ale będę miał fajny taras. Ale sobie piękny taras zrobię. Mm.
Ale u Danielka jak zawaliście.
Wiem, bo on ma największą chatę.
Czemu ty się u mnie wybiłeś?
Kto?
Crafting ci postawię. <laughs>
Kto?
O, dobra, to już se craftinga nie będę stawiał. Zostawisz to?
No.
No to faza. Już chciałem sobie stawiać crafting, a tak to tylko sobie wejdę i będę stał przed wejściem. Tylko ustanę se. Kurde, a dechami to mi łeb zabudowałeś.
<laughs>
Wejść nie mogę. Żeby człowiek do domu spokojnie wejść nie mógł.
No i dobrze.